Dzień dobry kochani, witam Was w sobotni poranek. Już biegnie do mnie jakiś szkrab mały. Dzień dobry. E, ostatnio jedna z Was prosiła mnie, żebym e, nagrała, jak się maluję, pokazała, jakich kosmetyków używam, więc e, pokażę Wam. Oczywiście z małą asystą, mam nadzieję, że tego asysty mojego zbytnio nie będzie widać.
To mamo, ja krzesełko mam.
Masz krzesełko, dobrze. Będziemy się wspólnie malować w tym momencie. Pokażę Wam produkty, których używam. Niektóre są bardzo, bardzo stare i niektóre wstyd mi się przyznać, ale to Wam pokażę później, do czego jest mi się wstyd przyznać. I będziemy się razem z Marysią malowały, tak? Tak. To zaczynamy. Ja już mam, jestem po porannej pielęgnacji, jak widzicie, ostatnio bardzo, bardzo dużo jem czekolady. No i skóra mi się odwdzięcza tym. Ale no, źle nie jest, nie przeżywam. Po porannej pielęgnacji mam krem pod oczy i krem z, na dzień z firmy Fluff. I zaczynamy od tego oto produktu. Nie wiem, czy wy go będziecie dobrze widzieć, czy ja dobrze pokazuję. Jest to krem B B z Bonjour Healthy Mix
Mama, krem buzi.
do buzi. On jest lekki, ma bardzo... Tutaj mam lusterko, dlatego tak patrzę. Bardzo lekką konsystencję i jest bardzo rzadki.
Mama, masz krem?
Tak, mam krem. Także sobie nakładamy. Ja wszystko robię palcami.
Krem buzi.
Mamy małe problemy techniczne. Nie mam tego jak tutaj ustawić dobrze tego lusterka. No, może tak.
Mama, to malować, mamo, idzie krem malować, krem masz to.
Tak. Aha, i jeszcze ja mam w kolorze zero jeden. zero jeden light. Ja w zimę nie jestem opalona, się nie opalam i nie, nawet nie próbuję nic tam takiego robić. Więc, więc tak.
Mama, ja dużo krem masz.
Tak, tak. Okej. Okay. Nałożymy korektor. Teraz korektor nałożymy. Mam taki korektor. Mam nadzieję, że go będzie dobrze widać.
Kolor masz?
Korektor z firmy Eveline w kolorze. Hmm. Korektor dwa, korektor dwa w jednym, kryjąco rozświetlający zero cztery.
To jest.
Zawsze nakładam delikatnie trochę pod oczy. Czasami oczywiście o tym zapominam. No i próbując zakryć te moje <laughs> niedoskonałości.
Malować?
Tak.
Malować, mamo?
Wybaczcie, że robię to z małą asystą, ale jest to taki wiek, kiedy się po prostu inaczej nie da.
Let's go. Let's go, mamo.
Antoś jest z tatem. <laughs> Oczywiście tylko rodzice są jeszcze w piżamach, dzieci już są, e, dzieci już są ubrane, bo zaraz też jedziemy. O. Powiem Wam, że w Gdańsku mamy bardzo piękną pogodę dzisiaj. Można by było to wykorzystać, aczkolwiek nie wiem, czy będziemy mieli czas.
Mama, mama.
Marysiu, tu jest Twoja przestrzeń i koniec, tak? Zaraz będziemy malować.
Dzieci.
Dobra, mam nadzieję, że...
A.
Stop! Marysiu, stop. Słuchamy się mamy. Okej. Więc to i to mamy ze sobą. Puder.
Tutaj.
Sypki.
Pipki.
Sypki puder teraz.
Tutaj. Szybki budę.
Powiem Wam, że... E, no dobra, puder. E, te, on ma już trochę czasu, ma ponad rok.
Budę.
E, puder, który już się rozlatuje, też Bonjour Healthy Mix. Z kolor zero jeden, czyli bardzo jasny. Mam jakiś zwykły, najzwyklejszy pędzelek.
Pędzelek.
Powiem Wam, że przy mojej roli, jaką teraz pełnię, czyli roli mamy dwójki małych dzieci, to naprawdę mi e, no, niewiele do szczęścia potrzebuję i ten makijaż e, raz, że chcę, żeby zajął mi <clears throat> maksymalnie dziesięć minut. Teraz z Wami pewnie zajmie mi to dłużej, bo musiałam się też rozłożyć, ale mm, no nie potrzebuję nie wiadomo jakich rzeczy. Zostawiamy to. Mama zaraz Ci weźmie też, tak? Marysiu, nie, bo popsujemy. Popsujesz mamie, tak?
A malować, ja się malować.
Także jak widzicie, e, tak, tak, malujemy. Okej. Okay. Um, wiecie, ja też miałam ostatnio jeszcze robione kwasy, więc y, delikatnie mi się skóra jeszcze gdzieniegdzie łuszczy.
I kupcio.
No ale nic nie zrobimy teraz małą. Mo- możesz, Marysiu, tak do tyłu troszkę. O. I pomalujemy, tak? To masz, sama się maluj.
Malujemy. Sama malujemy.
Tak, ślicznie. Jeszcze muszę, widzę, e, dołożyć tutaj. No bo, jak widzicie, Ja nie mam jakichś większych problemów na razie z cerą. Największe problemy, jakie miałam z cerą, to była, kiedy byłam w ciąży z Marysią. Miałam ogromne wtedy problemy i z cerą, i z włosami. To był po prostu... Nie chcę wracać nawet do tego momentu, ale dzięki temu od razu wiedziałam, że, że będę miała dziewczynkę. E, brwi. Powiem Wam, że od niedawna zaczęłam robić brwi. Pierwszą... E, Marysiu nie. Pierwszą kredką do brwi moją to była, Boże, Rimmel. E, z Rimmel. Nawet Wam nie powiem nic więcej. Zero kolor na pewno był zero zero trzy Dark Brown. E, a teraz już jej nie mam, ale za to mam szczoteczkę, której używam regularnie, żeby sobie te brwi rozczesać. Więc delikatnie je rozczesuj.
Brwi.
Tak.
Żeby wy.
I Marysi też zrobimy brwi.
Wy.
Dzięki. I mój ostatnio nowy nabytek z Maybelline, maskara do brwi.
A wy, wy.
Nie wiem, dobrze widzicie? Później jeszcze te wszystkie produkty Wam pokażę.
Wy,
I powiem Wam, że to jest dużo lepsze dla mnie.
Żeby wy.
Tak, zaraz jeszcze będziemy Marysi robić brwi. O.
Powiemasz? Żeby
Kolorek jest wtedy intensywniejszy.
Żeby wy.
Nawet chyba widzicie różnicę.
Żeby wy.
I drugi. I też te włoski, bo ja mam włosy, które bardzo... Niektóre są długie, a że nie chcę ich przycinać, bo mam brwi, b, brwi, <laughs> mam brwi grube i takie, że jak wyrwę czasami jeden, jedną brewkę, to mm, powstaje mi dziurka.
Sałamę. Opcja.
Więc muszę, y, muszę z tym uważać.
Sałamę.
<laughs> Maryniu.
Ja to posiłku się dwa
Za- Dobrze, ale usiądź ładnie i pomaluj się. Tak? O tak, dokładnie. Mamy zrobione brwi. Nałożymy trochę różu na policzki teraz.
policzki.
Ale Maryniu.
Się policzki.
Eee, kiedyś e, ten róż mam z firmy A A. To jest róż, który dostałam w jednej paczce z Big Glossy. I tak samo e, mój e, pędzel do różu.
Bez mamo, ja ty malować.
I delikatnie nakładamy róż.
Tu
Uważaj, Marysiu.
to piętnaście do wody.
Okej. Teraz muszę to jeszcze sobie, e, powiem Wam, rozetrzeć, bo czasami jest to zbyt mocno widoczne. Okej, okay. um, oczy. Jeżeli chodzi o oczy, Marysiu, nie ruszamy.
Brwi,
Maluj się. Czasami używam cieni. Jak robię na przykład kreskę na powiekach, to robię to cieniami.
ciemny
Albo maluję całą powiekę. <laughs> Moja paleta, tego się wstydzę, uwierzcie mi. To jest taka paleta z Lovely. Jest bardzo, bardzo stara, ale używam, powiem Wam tutaj tylko e, chyba dwa kolorki.
Mamy tu
Marysiu, do tyłu.
kolejki do dołu.
E, ewentualnie na całą powiekę, jeżeli chcę ją rozświetlić, to używam czegoś takiego. To jest rozświetlacz w płynie. Też z firmy A A i e, też go dostałam, e, też go dostałam do, e, w pewnej paczce. Pokaż, Marysiu.
Moje.
Oczywiście, że twoje, proszę. I, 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 i czasami po prostu używam tego. I dzisiaj właśnie chyba użyjemy tego, bo nie mam czasu na zrobienie nie wiadomo czego na tych oczach, więc po prostu nakładam to i rozcieram to wszystko palcem. Okej, tak wygląda nałożony już ten rozświetlacz na powieki.
Mamo, malujesz?
To jest po prostu delikatny taki e, brokat. Nie wiem, czy jest sens, powiem Wam dzisiaj e, nakładanie, robienie w ogóle kreski nad okiem, ze względu na to, że nasze, no nie jestem tutaj sama i mam bardzo jedną wielką pomocnicę przy sobie, więc e, przejdziemy od razu do malowania oka całego. Zalotki używam. Wiem, że się nie powinno używać, ale ja używam i nie mam z tym ani problemów, ani nic. Jeszcze ją podgrzewam, chuchając na nią. Kolejną rzeczą, jaką używam, jest to baza pod tusz z firmy Eveline. Powiem Wam, że dopiero teraz widzę, ile mam kosmetyków z tej firmy. <laughs>
Moja się brwi.
Okej, baza pod tusz nałożona. Mąż przyniósł mi kawkę.
Gorąca. No i tusz. <laughs> Tusz też jest z firmy Eveline. Eveline Cosmetics Volume Celebrate, Celebratis Mascara. To jest ta złota w każdym razie, ale mam też maskarę, um, ale jej już nie używam, bo chyba już mi się troszeczkę zużyła. Też z Eveline, ale ta srebrna. Ta srebrna swój czasu robiła swoją robotę i myślę, że dalej robi, ale teraz chciałam, no już jakiś czas temu, zmienić na coś innego, więc zmieniamy. Jest różnica? Jest, nie? To robimy drugie oko. Ok. Jeszcze dolne rzęsy nam zostały. Ok. Oko zrobione. Myślę, że już wszystko zrobiliśmy, co mieliśmy zrobić. Tak wygląda, znaczy, <laughs> tak wygląda po prostu mój e, codzienny makijaż, jeżeli go robię. Usta. Na usta y, dzisiaj sobie nałożę y, pomadkę z Golden Rose Satin Lipstick w kolorze zero dwa. Czyli y, bardziej taki, y, jak to powiedzieć, widzicie, kolorek nude. Jestem gotowa, <laughs> powiedzmy. Jeszcze tylko włosy muszę, muszę czesać i e, się ubrać, bo jak widzicie, jeszcze nie jestem ubrana. I tyle. Pokażę Wam teraz e, przebitkę dokładnie tego, co użyłam. Ok, ja już jestem ubrana. Zwykły t-shirt z H i M. Już trochę taka letnia stylizacja. Jeansy też są z H i M. I, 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 i. No, skarpetki wiadomo, jakieś butki się zaraz założę.
Powiem Wam, że bez sensu dla mnie jest nagrywanie tym czymś, nie umiem tym operować. Poza tym to jest bardzo ciężkie i bardzo mnie denerwuje, bo nie działa, nie współpracuje ze mną tak, jak ja bym chciała, więc raczej ja zrezygnuję z tego. Dobra, uciekamy, pa pa.
Cześć Wam. E, my właśnie wróciliśmy, oddaliśmy samochód, bo musiałem wypożyczyć samochód, żeby zawieźć fajny zestaw Bang and Olufsena do Katowic. A jest zestaw z Harmony i, e, i Beolaby pięćdziesiątki. Naprawdę kozacki sprzęt, ale warty ponad dwieście tysięcy. E, natomiast ja muszę iść i o jedenastej mam e, na Zoomie angielski, także e, do zobaczenia, do później.
Montuję dla Was film. Montuję go już trzeci, no trzecie moje podejście to jest do tego filmu. Jest to film, film z Pepco. <laughs> Z Pepco, no wiem, tydzień temu był nagrywany, a ja dopiero, a ja dopiero go na, e, montuję, ale z tego względu, że powiem Wam, ja w tygodniu naprawdę nie mam kiedy tego robić. Znaczy teraz może się trochę to zmieni, aczkolwiek wątpię, bo Antoś bardzo mało śpi. Antek ma jedną drzemkę i ja po prostu tą drzemkę wykorzystuję na inne rzeczy, które ostatnimi czasy są dla mnie jeszcze ważniejsze i wymagają bardzo dużego skupienia. Ale tak, montuję dla Was ten film. Bardzo ciężko się go montuje, od razu Wam powiem. To nie jest po prostu takie wszystko takie łatwiutkie, jakby się mogło wydawać. Trochę pomontowałam dzisiaj, znaczy trochę. Dzisiaj muszę to skończyć, muszę po prostu i koniec. Musi ten film wyjść, moim zdaniem. To to i tak w ogóle to chyba już muszę iść robić obiad. Znaczy mam część obiadu zrobiona, ale dzieciaki już są pewnie głodne, bo jednak troszkę pospały, pospały dzieci, znaczy pospali, bo to chłopiec i dziewczynka przecież. E, troszeczkę pospali. Pospali, pospały, już się sama zagmatwałam. Nieważne, po prostu długo spali. <laughs> Półtorej godziny spali. Łukasz ich teraz przejął, ale ja muszę już tu naprawdę kończyć. Ciężko się montuje, powiem wam. Naprawdę. Wolę montować inne filmy niż Pepco akurat. Nie wiem, czemu sobie wybrałam ten temat. <clears throat> Ale zobaczymy, jaką popularnością się on będzie cieszył. Czy w ogóle się będzie cieszył.
Tak, mam już trochę obiadu przygotowane, więc idę, bo Marysia mnie chyba już potrzebuje, bo bardzo krzyczy.
Słuchajcie, dzisiaj na obiad carbonara.
No, siadaj.
Jemy wszyscy to samo.
Co, Marysiu?
Antek ma trochę rozdrobnione, Marysia je w całości. No i my oczywiście. Także smacznego.
Przepraszam.
No ja ja, ja,
Cześć Wam w niedzielę. Witamy Was. Zapraszamy do spędzenia dnia razem z nami. Mamy słoneczną pogodę, więc dzisiaj na pewno dziś pójdziemy na spacer z dziećmi. Pewnie na jakiś plac zabaw. Może spotkamy się z jednymi znajomymi. Zobaczymy, co niedziela przyniesie. Miłego dnia Wam życzymy.
Do... Dzień dobry, dzień dobry. Niedzielę. Zobaczcie, jakie pyszne śniadanie przygotował mi mąż. Jajka po benedyktyńsku. Jakieś grzanki. Jeszcze gorące, więc zabieram się za jedzenie. Życzcie nam smacznego. Proszę Państwa, mamy godzinę dziewiątą dwadzieścia dwie, a u nas, nie wspomnę o tym, że jest bardzo głośno. To tak, tak, tam brudna patelnia. Rosołek, proszę. Już się nieźle gotuje. Tu brud, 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 a tu proszę. Lasagna. Zaraz wchodzi do pieca. Tajny składnik to te kleksy, które widzicie, to jest e, śmietana trzydziestka szóstka gęsta. I na to pójdzie jeszcze e, tarkowany ser. I do pieczenia. A tak a propos, to zobaczcie, proszę. Jak tu mamy czyściutko. O, pięknie.
Zero siedem.
Cześć Wam, mamy poniedziałek. Ja idę do pracy na godzinę, na godzinę trzynastą, mamy jedenastą, więc jeszcze godzina, jeszcze jakaś kawa. A dzisiaj mam dużo, dużo pracy, bo musimy e, przeinstalować systemy i zainstalować nowe drukarki w sklepie. A jak jest sklep zamknięty, to jest czas na takie rzeczy. E, natomiast e, e, chcę zakończyć tego vloga, dlatego że wczoraj nie bardzo mieliśmy czas, dlatego że, że, że spotkaliśmy się w, w Parku Oliwskim ze znajomymi, pospacerowaliśmy. Później trzeba było zrobić oczywiście kolację i tak dalej. A, i, i szczerze mówiąc, po prostu nie mieliśmy siły na to, żeby, żeby to zakończyć. Dzisiaj już trochę pospaliśmy. Marysia już poszła do żłobka, więc jest w domu zdecydowanie ciszej. Ja właśnie z Antosiem siedzę. Antoś tam widzę, że klika piekarnik. <laughs> No i zaczyna się już na wszystko spinać, także ostatnio była taka sytuacja, że zaczął nam wychodzić z, z siedziska. Dobrze, że był przypięty, ale już generalnie e, jakby nie był przypięty, to, to śmiało by spokojnie wyszedł z siedziska. Także już trzeba na niego bardzo uważać. Ja kończę, żegnam się z wami, trzymajcie się ciepło, a w zdrowiu i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!